Sprzęt, który zobaczysz na tym filmiku, został dobrany przez nas świadomie. To znaczy nikt nam go nie wcisnął do testów. Przed wyborem analizowaliśmy jego użycie pod kątem naszych zadań i naszych warunków działania. Cześć, witam, Kuba Dorosz z Universal Survival. Dziś robimy dla Was prezentację piły od M F H ze sklepu militaria kropka p l i będzie to miało formę prostego testu porównawczego trzech różnych narzędzi do cięcia drewna. Ręczna piła łańcuchowa. Moim zdaniem świetny wynalazek, mimo że nie przecięła ona dzisiaj belki najszybciej. Ale należy porównać tego typu sprzęt z innymi narzędziami, które dzisiaj wystąpiły w celu przecięcia belki. Pod kątem masy własnej, gabarytów i objętości, pod kątem tempa pracy oczywiście, ale też i prostoty konstrukcji oraz ceny. Według mnie, porównując te wszystkie kryteria, piła łańcuchowa ręczna wychodzi na prowadzenie. Jest to idealny wybór dla człowieka, który chce przez długi czas działać w lesie, na przykład tylko z plecakiem. Oczywiście dobrą alternatywą dla łańcucha byłby sam metalowy brzeszczot, który można kupić za grosze w sklepie budowlanym. Niemniej jednak e, nie jest on gotowy do natychmiastowego użycia. Wymaga wykonania takiej drewnianej bądź jakiejś innej ramy, tak aby ten brzeszczot e, naprężyć. Sama piła łańcuchowa, ręczna. E, długość tego łańcucha to siedemdziesiąt trzy centymetry. Masa razem z rączkami i z tym nylonowym pokrowcem to sto sześćdziesiąt pięć gram, czyli naprawdę niewiele. Można to przenosić nawet w kieszeni. E, łańcuch w moim zdaniem wykonany bardzo dobrze i starannie. E, zęby piły są duże i są ustawione szerzej e, niż grubość samego łańcucha, co powoduje, że dobrze tnie drewno, agresywnie.
Marnej jakości zaczepy. Jak się okazało, jeden z tych zaczepów do e, rączki, on po prostu e, wygiął się i przestał trzymać całą konstrukcję w sposób zwarty, ale można bardzo łatwo go mm, zastąpić na przykład metalowym kółkiem e, od kluczy. No i ostatni element e, warto mówienia, czyli rączki. Plastikowe, e, są bardzo wygodne, ale oczywiście nie niezbędne. Można również zastąpić je po prostu kawałkiem linki albo taśmy. Ocena ręcznej piły łańcuchowej nie jest bardzo dobra ze względu na jakość wykonania zaczepów, ale jest dobra. I to moim zdaniem w zupełności wystarczy, aby mm, śmiało polecić ten produkt dla wszystkich ludzi lasu, którzy chcą ciąć grube belki, operować długo w terenie. No i dostępna na stronce militaria kropka p l. Gorąco polecam, piła ręczna łańcuchowa.